Słuchajcie, bardzo mi przykro, że nie mogę kręcić cały czas, no ale niestety albo y, jadę skuterem i prowadzę, albo kręcę. Tak to, tak to niestety bywa. Także słuchajcie, dostali, dotarliśmy właśnie do takiego pięknego domeczku, a pod domeczkiem domeczkiem jest taki zakład, bez którego również nie udałoby nam się nigdzie wyruszyć. Podobnie jak polisportowcy przyczynili się tutaj zarówno do planu, jakby, jak i technicznego supportu dla całej wyprawy, to tak Artur, z którym okazję mieliśmy się poznać dwa trzy tygodnie temu może, jest w ogóle głównym inicjatorem pomysłu, bo bez niego w ogóle nie pojawiłaby się myśl, żeby ubiegać się o jakiekolwiek wsparcie. Pierwotnym pomysłem, tak jak już kiedyś wam opowiadałem, było jechanie na e, mikrochopperku, pięćdziesięciocentymetrowym również, jednym we dwie osoby. Ale sprzęt, który kupiliśmy za, e, za bardzo nieduże pieniądze, posypał nam się, także po tygodniu wylądowaliśmy u Artura. Artur nam odradził na jechaniu na, na czymś, czym planowaliśmy jechać, doradził nam na natomiast wypróbowanie tego typu maszyn. Ostatecznie, jak już wiecie, skończyło się na tej maszynie. Yeah, yeah, we'll fix it, yeah? Także dzisiaj, e, słuchajcie, przed samym wjazdem do Czech wpadamy tutaj po raz ostatni. Artur obiecał nam, e, jako już w tej chwili e, bliski znajomy i wręcz motorowy przyjaciel, obiecał nam zerknąć na nasze rumaki ostatni raz, dokręcić jakieś śrubki, jeżeli by była taka potrzeba.
Pomoc.
No i co? I, i możemy ruszać.
Masz tu alarm?
Mam, ale nie jest załączony w tej chwili.
No to, ale, ale lepiej jakbyś go odłączył na dłuższym, na dłuższą metę.
Tak? Tak mi też mówili. Na co teraz patrzysz?
No, bo on rozładowuje akumulator ten alarm na, na, na jakby... Ale będziesz cały czas w drodze, nie? To ci będzie ładowało, bo jak dłużej byś stał, to on ci może akumulator rozładować, to wtedy skopa musisz odpalać.
Aha, ale to nie ma problemu, nie? Raz na czas odpalę skopa.
No taką zapalniczkę też jeszcze mogłeś zrobić taką.
A, zrobiłem sobie, popatrz.
Masz?
Ja tutaj wszystko jesteśmy, mam... Popatrz, jak to wygląda. Wam też nie pokazywałem, także tutaj mam taki magiczny schowek. A, w tym schowku mam ładowarki do zapalniczki, ale przejdźmy do drugiego schowku.
No.
O, patrz, mistrzu.
Mhm. Mhm. Czekaj. No dobrze to masz.
W drugim też mam taką samą, także możemy ładować nasze notebooki, możemy ładować G P S-a.
Jak weźmiemy to jeszcze. Musisz trzymać do pełna, ale to jeszcze masz dość.
Bardzo łatwo akurat w tych skuterach się podpiąć pod e, gniazdo stacyjki.
Ja wiem, ale to tak, to takie jest. Powiedz dziewczynie.
Kochanie, can you stop moving?
Kochanie.
Let's solve the problems, okay?
Baby, to takie jest.
To tak jest, bo ten pływak tak działa.
It have to be like that. It have to be like that in each scooter. This is not the cover, it's just the control, yeah?
Yes.
Uh, that's, that's the control sensor, so it have to be like that.
I know, but it's red. I, I mean, maybe I put too much stuff inside and then.
No, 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 no. It became red when the oil level is half.
Uh-huh.
Just to inform us, okay, guys, maybe after another two hundred, you did three or four hundred, maybe after another three hundred, we have no oil, so better, better fill it now, yeah?
Uh-uh. I must. Uh, here. Okay. So we must fill the oil, right? What's about this?
Yeah, I will go to buy oil now.
It's not about. They must have it.
Baby should. Each petrol station have oil.
I think maybe they have it.
Może oni też mają, ale każda stacja benzynowa ma. Ja pojadę na stację benzynową, I go to petrol station and buy it.
To działa, wszystko działa.
It's ten zloty, yeah?
I mean, maybe they have it. Can you buy from them?
Aha, a masz taki olej do napełniania?
Mamy, tak, tak.
To ja kupię od ciebie po prostu.
Nie ma problemu.
Okej.
They have, yeah? You can buy from here.
Yeah, yeah. Yeah, I will buy from him. I thought you like him to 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 uh, support us with it, yeah?
Okay, but oh my gosh.
But it will be too much.
No, I mean you. Oh my gosh, can you just buy from Zakupi, Zakupi?
<laughs> Yes, I can.
So stupid. <laughs> Bazakupi, Baza, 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 Baza. Ah, but I love you, yeah. <laughs> So crazy, oh my god.
Także Tianka się tutaj zestresowała, że jej kontrolka czerwona świeci, ale akurat jej wytłumaczyłem, że w tych skuterach jest to przeciwnie bardzo mądre rozwiązanie, bo wskazuje już kontrolka poziom zużycia oleju e, optymalnie niski w momencie, kiedy jest połowa tego oleju, co znaczy, że e, no nie zapomni nam się na pewno, bo jeszcze jakieś trzysta czterysta kilometrów przed e, samym końcem oleju zacznie nam się świecić ta kontrolka, więc na pewno zdążymy oleju dolać.
Baby show, can you stop?
Artur jest tutaj, Artur jest tutaj profesorem od skuterów. Wystarczy, że dokręci jedną śrubkę i skuter będzie zaraz naprawiony. Dobra, wrócimy niebawem do programu. Pa, pa!